Słuchajcie, wpadłem na zajebisty pomysł. Zorganizuję w tym miesiącu bieg wirtualny, który będzie nazywał się Pogoń za robolem. Każdy z Was będzie mógł się poczuć jak prezes goniący robola. Formuła biegu bardzo prosta. Każdy z Was będzie zapisywał się u mnie na stronie. Następnie będzie realizował swój bieg lub marsz, obojętnie. No to ważne, żeby pokonać na własnych nogach pięć kilometrów. W dowolnym miejscu, oczywiście tam gdzie mieszkacie, tam będziecie maszerować, tam będziecie biegać. Jak już to ogarniecie, wysyłacie do mnie wynik, a ja wyślę Wam wtedy w dowód uznania piękny złoty medal, na którym będzie oczywiście prezes goniący robola, no bo cóż by innego. Także zajebista pamiątka, zajebista motywacja i z akcją myślę, że ruszymy jeszcze w tym miesiącu, także obserwujcie profil, będzie zajebiście, czegoś takiego w Polsce jeszcze nie było. Ja liczę, że wystartuje co najmniej kilka, a może nawet kilkanaście tysięcy osób, także wy się zmotywujecie, ruszycie dupę, ja zarobię znowu trochę kasy, no i będzie zajebiście. Trzymajcie się i obserwujcie.